Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i dzisiejszy film według mnie wyszedł naprawdę bardzo dobrze, więc oglądajcie do końca, żeby dowiedzieć się dlaczego. I oczywiście zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, ponieważ filmy na tym kanale pojawiają się codziennie, więc naprawdę jest warto. Nie zapomnijcie też o łapce w górę, no i jeżeli jeszcze nie używacie kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to teraz zrobić. Jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy. No dobra, w tej gierce wyląduję sobie na Salty, ale na tym budynku. Na tym budynku bardzo rzadko ląduję na odcinkach, na przykład. Eee, on chce się bić tutaj na kilofy, oczywiście go nie trafiłem. Dobra, ciekawe kto zginie. Mam nadzieję, że on. Tak, udało się zrobić pierwszego fraga, nice. To mi się podoba. Przynajmniej nie zginąłem, w ogóle mam czterdzieści H P, czyli tak można powiedzieć, że w dobrym stylu go pokonałem. Szybko zlutuję teraz cały ten budynek i spróbuję pójść na Salty tam dalej, w tamte domki. Pokonać kilku przeciwników. Dobra, skrzynka jest do zebrania. Kolejne małe potki, git, pompa jeszcze do tego, spoko. Jeszcze P M A dostałem, o i ostatnia skrzynka i stąd spadam. W ogóle niebieski P M, nice. Ale się tam klepią, ej, w ogóle mam czterdzieści H P, więc może jednak użyję tych bandaży, co nie? Słyszałem przed chwilą strzały na ceglaku, tylko nie wiem, gdzie ziomek jest, czy na dachu gdzieś, czy może za tym domem? Chyba jednak na pierwszym piętrze, co nie? Może tutaj gdzieś? Nie. Słyszałem go bardziej tutaj? Chyba po prostu na schodach sobie biega. Tutaj jest, okej. Udało się go zabić. To niezłą głowę za osiemnaście dostał. Tam jest jeszcze na dachu, widzicie go? Ale teraz dostałem. To jakaś snajperka czy co? Nie mam zielonego pojęcia. Okej, a mnie tutaj będzie podbiegał. Chyba. Tak jest za krzakiem, ziomek. No nie wiem, on mnie widzi, ja go nie widzę niestety. No nie, ja nie chcę dostać z tej snajperki. Czy co on tam ma? Dostał. Sporo chyba, bo w głowę sześćdziesiąt. Uleczę się jeszcze szybko kewikiem. Zanim on tutaj wbije na górę. Ziomek, gdzie ty jesteś? O nie, on tu będzie wszystko rozwalał teraz. Taki jesteś odważny? Dobra, kolejne sześćdziesiąt dostał w głowę. Siema. Chłop chyba za bardzo nie ogarniał, próbował mnie tutaj podjechać, ale byłem lepszy, chociaż mi dzisiaj nie idzie za bardzo. O! Witam, to jest jakiś bot chyba. Boty mają takie nienaturalne ruchy, że ja dosłownie nie umiem go ustrzelić. On biegnie i nagle sobie staje, co nie tak w miejscu. To jest właśnie najgorsze w tych wszystkich botach. Siema, byku. I z tego, co przed chwilą słyszałem, tu skrzynki jeszcze nie zostały zebrane. Tak jest, proszę bardzo, to jest pierwsza skrzynia. I potka duża. Dobra, kolejna skrzynia i co tu będzie w środku? C cztery. One się mogą przydać, tak szczerze. A i w ogóle tych itemków tutaj nie zebrałem. Zapomniałem totalnie o nich. I tu jest pompa niebieska. Serio, już mam secik pod wygranie gierki. No i to chyba wszyscy, tu już nikogo nie ma. Dobra. Skar złoty. Okej. To mi się podoba.
O, ktoś tu i leciał, przed chwilą słyszałem lotnię tak jakby. Gdzieś tutaj nad Salty. Spróbuję zaraz tego gościa namierzyć, pewnie on wylądował sobie na tamtym domku. Coś takiego tam usłyszałem, albo i nie. Jest tam jednak, dobrze słyszałem, okej. Tylko gdzie on teraz jest? Na dole, z tego co widzę. On wybiegnie sobie, czy po prostu wyjdzie tyłem? Jest teraz pod schodami. Jakby tylko wyszedł, siema. Serio? Serio? Chłopie, co ty robisz? Tam w ogóle jeszcze jakiś inny. Z pleców. Okej. Wiecie co ja robię? Ja tu rzucam C cztery i go tam likwiduję. Nie udało się niestety. A czy ty musisz tak szybko budować? Udało się go zabić, nie mam pojęcia jak. Jeszcze miał rakietnicę. Ciekawe czemu jej nie użył. Ale tu był jeszcze jeden przeciwnik z tego co pamiętam, bo on tutaj biegł, taki wiecie, setny level. Karnetu oczywiście, z poprzedniego sezonu. Tylko gdzie on jest? Pewnie jak zobaczył taką bitwę, to uciekł jak najdalej. Tam sobie biegnie, widzicie go? Dostał dwa hity. No nie da się go ustrzelić! Dobra, zabiłem go. Dobra, kolejna skrzynka. O, duża potka, nice. Dobra, wszystko załadowane, tak? Zebrałem sobie itemki. Ktoś tutaj strzela przede mną. Spoko. To jakaś gruba bitwa jest. W ogóle co tam się dzieje? Okej. Ziomek stąd gdzieś tutaj strzela. Siema, gościu. Dostał sporo. O, i zginął. Okej. Szybko poszło. I tam chyba jest jakiś kolejny, ponieważ ten strzela do tamtego. Może już uciekł do strefy, bo chyba jakoś w tym kierunku jest zona. Tak, na farmie. Nie no, nie ma go, więc zapewne już zawinął. Tak w ogóle z tej skrzynki wypada mi paka, więc oczywiście się teraz uleczę. Co prawda tylko dziesięć H P, ale to może mi później uratować życie. O, namierzyłem gościa, witam. To jest chyba pan Bananek, tak mi się wydaje, w tym białym garniaku. Spróbuję go teraz podjechać, tu w ogóle gdzieś słyszałem dropa. Przede mną jest, idealnie tutaj, sto metrów ode mnie. Okej, on sobie tutaj skacze, spoko. Podejdę sobie tędy może? Nie widział mnie jeszcze chyba. Skrzynki tej nie zbieram, która tutaj była. Dobra, gdzie on uciekł? Jest tu nadal? Jest na lewo, spoko. Okej! On też R P G tutaj strzelił? To spoko, wiecie, nawzajem żeśmy sobie zabrali po te ponad sto H P. To niezły gościu, nie spodziewałem się tego tak szczerze. Dobra, gdzie on teraz jest? Gdzieś tutaj, co nie? Cyk. I dostał hapsa, bo on chyba tam drzwi otworzył, co nie? Dobra, udało się go zabić. Nawet jakiegoś achievementa dostałem. Cyk, obudowanie, profesjonalne dropa i kolejny launchpad. Trochę więcej rakiet, super, to mi się podoba. Jeszcze użyję sobie tej apteczki. O, słyszałem tam jakiś strzał ze snajperki. To w takim razie pójdę chyba tam. W ogóle tu jakiegoś ziomka też namierzyłem, który sobie skacze. Co on robi? Dobra, on chyba biegnie gdzieś tam. Tak, widzę go, jest na tej górce tutaj.
Ale się tutaj strzelają, tu jest naprawdę tak dużo osób. Dostał sporo hapsa. O, ktoś do mnie strzela. Chyba nie da rady. O nie, on nade mną już jest. Trochę słabo, co nie? Dlatego trzeba jakoś przejąć H G. No i spadłem sobie. On próbuje mnie tutaj pokonać R P G-iem, tak jak ja jego. To w ogóle jest jeszcze jakiś jeden ziomek, z tego co słyszę. Ale teraz dostałem... Wiecie, co ja teraz robię? Cyk, na launchpada i... Nie było mnie tam. Szybka zawijka. Kolejny launchpad i znowu zawijam dalej. Tutaj w ogóle dwóch ziomków się bije i trzeci jeszcze biegnie. Dzieją się tutaj naprawdę bardzo dziwne rzeczy. Ziomek dostał sto piętnaście. On też ma R P G, więc nie jest za ciekawie. Dobra. Zabiłem go, ale nie wiem, czy ja to przeżyję. Nie wiem, czy ja to przeżyję. Nie, jest przypał. Nie zabrałem tej apteczki? Tutaj jest jakaś apteczka kolejna. Chyba to przeżyję, jak teraz nikt do mnie nie zacznie strzelać. Dobra, jest chyba git. Jestem w strefie. Dobra, schowałem się tutaj. Szybko użyję tej apteczki. Niech teraz nikt do mnie nie strzela. Git, przeżyłem. Nie mam pojęcia jakim cudem, ale udało się. Ziomek tu jest. On się teraz będzie leczył pewnie. Z czego on strzela? Dobra, kolejny frag. I znowu nie mam hapsa. Jest naprawdę przypał. Dobra, otworzę jeszcze na szybkości tego dropa. Może tu będzie apteczka w środku, albo jakiś launchpad, czy coś w tym stylu. Dobra, cyk. I jest coś do leczenia? Tak! Proszę bardzo, nie dość, że duży kew, to jeszcze bandażownica. I można stąd zawijać, jak już jestem uleczony. Okej, spróbuję sobie tak jakby przyczekać w tej willi. Ciekawe, czy ktoś jest pod schodami? Chyba nie. Ej, słyszałem tutaj jakieś pudło, co jest? Ziomek w pudle siedzi. Co tu się dzieje? Gdzie on jest? No to tutaj gdzieś? Nie, on jest na dachu chyba. Co za chłop? W pudle siedział. Chyba nie wiedział, że było go słychać tak naprawdę. Dobra, git, jestem uleczony. Nie, ktoś tu przyleciał. Wiem, gdzie jest trzech przeciwników. Jeden jest tutaj, drugi jest tutaj ze snajperką, a trzeci jest gdzieś tam właśnie. Szkoda tylko, że nie mam żadnych kewików, bo może być zaraz tym przypał. Tutaj jest jeden ziomek, przed chwilą go widziałem, okej. On ma snajperkę, widzicie to? Próbuję mnie tutaj wysnajpić. Dostał trochę. Ej, no zostało mi teraz dwóch przeciwników. Jeden jest tutaj, drugi jest tam. Jestem tak jakby po środku teraz. On sobie tędy przebiega. Co on zbiera matsy? On już nie ma czym się budować chyba. Okej, on sobie odleciał, spoko. Niech oni się tam strzelają. Może jakiś kolapsik, co nie? Jakby spadł, to by zginął, tak mi się wydaje.
Dobra, ostatnia rakieta. I spada jak nic. Dobra, cyk. Skolapsowałem go? Tak, zginął. Okej, został mi teraz ostatni. To może teraz kolapsik jeszcze raz. Cyk. I zginie? Musi zginąć. Dostał dużo hapsa. O nie, on odleciał. To nieźle na launchpadzie. Tako. I spadł. Co za chłop. Gdzie on teraz jest? Próbuje mnie teraz skolapsować z tego, co widzę. Udało się wygrać. Wow. Dobra, jeszcze zobaczę, ile fragów zrobiłem. trzynaście. Nie spodziewałem się, to miała być taka luźna giereczka. A tym bardziej, że mi dzisiaj po prostu nie idzie. A tu wygrana siadła, spoko. No i słuchajcie, mam nadzieję, że film wam się podobał. Totalnie się nie spodziewałem, że tak się potoczy ta cała gierka. Możecie oczywiście zostawić subskrypcję wraz z dzwonkiem. Nie zapomnijcie o łapce w górę. No i widzimy się już jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Pa pa, no i cześć.